No, witamy i mamy kolejny wymieniony zamek z zamka dierre. To są pozostałości. To, co zostaje, zamek klasyczny dierre na klucz, wkładkę. No klucz to już wiecie, zna, większość z nas, większość z Was zna naszą opinię na temat tego zamka kluczowego. Wydaje mi się, że to dierre włożyła, nawet jeżeli nie dierre, to niestety firma wkłada zazwyczaj takie podstawowe wkładki jako pomocnicze. No to jest bardzo, bardzo zły wybór taka wkładka, ponieważ ją można zwytrychować momentalnie, nawet nie trzeba jej łamać, nie trzeba jej pokonywać w żaden sposób. Wystarczy ją bardzo łatwo zwytrychować. Zamiast tego zamka centralnego, który według nas pozostawia wiele do życzenia, wkładamy zamiennik Cipierre, który współpracuje z dwiema wkładkami. Zapewne wiecie już z innych naszych filmów, bo dość często robimy te zamki, już kilkaset, na pewno około pięciuset już wykonaliśmy takich montaży różnych zamków pojedynczych, zamków podwójnych z dwiema rozetami antywłamaniowymi, tak jak tutaj z jedną rozetą antywłamaniową. To jest życzenie klienta w tym przypadku. E, mieszkanie będzie na wynajem, a zabezpieczenie głównego zamka rozetą antywłamaniową spełnia już warunki certyfikacji bezpieczeństwa tego zamka centralnego Cipierre, ponieważ tylko z wykorzystaniem jed-, przynajmniej jednej rozety jest on certyfikowany. Drugi zamek natomiast wkładka pomocnicza, jest to w tym przypadku akurat E F A E P S. Mimo że wygląda zwyczajnie, to zapraszamy na naszą stronę na AltumPolska, żeby sobie obejrzeć, jak ona jest skonstruowana. To jest dość ciekawy zamek. Podstawowy spośród tych dobrych. I teraz, jeżeli byłyby pytania jakieś odnośnie sposobu montażu, dlaczego on jest tak lekko schowany, widać, że tam no palec mi y, troszkę się chowa pod ten szyldzik. Y, robimy to ze względów bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś zdejmie szyld, to taki duży zamek jak włożyło dierre, już możemy spokojnie go wyłamać, bo mamy go po prostu w większości na wierzchu. Kilka, kilkanaście milimetrów czasami wystaje tego zamka poza płaszczyznę drzwi. A ten w tej chwili po zdjęciu szyldu jest zlicowany z płaszczyzną drzwi, czyli nie ma za bardzo jak go chwycić urządzeniem tutaj, żeby dokonać jakiej, jakiejś próby włamania. <clears throat> Więc to już jest ułatwienie. Oczywiście, jeżeli komuś estetycznie przeszkadza taki montaż, to możemy o pięć milimetrów dłuższą tą wkładkę zrobić, tak? Hmm. Oczywiście tak jak dierre, cztery rygle, dodatkowy rygiel jeden, osiemnaście milimetrów rygla w zupełności wystarcza w zamku pomocniczym. Nie muszą być dwa. Cipierre akurat wyszło z założenia, że zrobi z jednym. No tak sobie zażyczyli. Eee, tu mamy wkładkę oczywiście z gałką, z pokrętłem. Eee, wysuwa się jeden rygiel. Gałka ym, W zamku pomocniczym jest zazwyczaj przez nas właśnie stosowana. Tutaj u góry klient zażyczył sobie, obie, obie wkładki oczywiście F-y. Tutaj u góry klient sobie zażyczył wkładkę F A I C S, na dole jest E P S, F A I C S to jest wkładka e, modułowa, bardzo ciekawy e, klucz, bardzo często, bardzo często wybierany przez naszych klientów jest ten zamek. No i on tutaj wysuwa cztery rygle i wszystko jest tak jak w drzwiach dierre. Tam u góry, do, do góry też wychodzi jeden, to, tutaj go nie widać. Nie będziemy już podnosić tam e, kamerki. E, zaznaczę na wszelki wypadek, że nie jest to e, nasze dzieło. Prawdopodobnie albo ktoś tutaj kluczami przyrysował, nie wiem, nie, nie pytałem klienta, skąd to się wzięło. W każdym razie, w każdym razie jest to w tej chwili dobrze zabezpieczony zamek z dobrymi kluczami, z rozetą antywłamaniową, która bardzo dobrze chroni. Rozeta, tak jak zawsze zaznaczamy na naszych filmach, jest przykręcona do zamka, czyli jest wpuszczona tutaj w drzwi, w głąb, aż do samego zamka. No i tylko jeszcze tutaj zamkniemy drzwi, żeby było widać, że bardzo ładnie chodzi ten zamek. Istotną rzeczą jest to, że zamek dwusystemowy jest zamkiem zależnym. Zaraz pokażemy, na czym polega. Otwieram, zamknęliśmy, zamek był zamknięty. Otwieramy. Zamek zależny polega na tym, że w tej chwili język klamki nam się chowa. Zamykamy górny zamek. Język klamki już się nam nie będzie chował przy próbie naciśnięcia klamki. Jest to dodatkowe po prostu zabezpieczenie jakby jeszcze, jeszcze jednego rygla. Teraz otwieramy dół i jeżeli będziemy próbować otworzyć górę, to go nie otworzymy. Jest zablokowana przez dolną wkładkę góra, czyli zamki, zamek tego rodzaju, zamek zależny, otwieramy zawsze od górnego i później, znaczy od dolnego, później, później górny. I wszystko. Zapraszamy na naszą stronę, zapraszamy do kontaktu z naszymi technikami. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany takim montażem, jakimkolwiek również innym, również elektronicznymi kontrolami dostępu, zapraszamy na stronę, zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. Dziękujemy bardzo.